Ja proszę się nie obawiać, nie będę, nie będę przemawiał. Ta uroczystość jest rzeczywiście bardzo ważna. Ona jest ważna, bowiem buduje to, co nazywamy patriotyzmem. Patriotyzm ten dnia dzisiejszego jest takim patriotyzmem zwróconym ku przyszłości, ale ja osobiście cieszę się, że są takie miejsca jak Biadoliny Radłowskie, gdzie to spojrzenie w przyszłość buduje się poprzez spojrzenie w przeszłość. To jest rzeczywiście ważne, aby, abyśmy dzisiaj nie zapominali o tych wszystkich naszych, którzy już odeszli, o tych wszystkich naszych, którzy poświęcili swoje życie za niepodległą, za tych, którzy poświęcali swoje życie w czasie Wielkiej Wojny tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście, ale i również w czasie wojny tej zwanej drugą wojną światową. Pragnę, Szanowni Państwo, podziękować za to, że, że tak, z taką, na taką uroczystość zostałem zaproszony. Bardzo się cieszę. Serdecznie dziękuję Pani Dyrektor, serdecznie dziękuję organizatorom, serdecznie dziękuję Paniom, które tę uroczystość przygotowały. Jeszcze raz dziękuję. Ja zawsze jestem do Państwa dyspozycji. Dziękuję.
Którym zawsze naszym sercu będzie bliski taki naj. Najpiękniejsza i najmilsza jest nasza ojczyzna. Cenniejsza niż złoto i najbardziej żyzna, najweselsza i najdroższa, najbardziej lubiana, najsympatyczniejsza i zawsze kochana. Wisły wstęga ta niebieska, pozłocony słońcem pól. Piękne drogi, żółta kreska, każda mała niczym ul. Lasów brzuchy szmaragdowe i bukiety barwnych łąk. Miasto takie kolorowe, nigdy nie wyjadę stąd. Najpiękniejsze.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostał ognisty dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi, przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Imię Polski rozsławili wybitni Polacy i głosili światu, że ona jest i nie umarła. Józef Wybicki napisał Żołnierz, napisał pieśń dla Legionów Polskich, która później stała się naszym hymnem narodowym. Fryderyk Chopin komponował muzykę. Jego polonezy, mazurki i oberki przepełnione były miłością i tęsknotą za ojczyzną. Jan Matejko przypominał swoimi obrazami potęgę Polski i piękno czynu Polaków. Henryk Sienkiewicz pisał powieści historyczne, w których opiewał zwycięstwa Polaków.
Żołnierz wola, różowym pod dół, dziewczynka spod parasola, żołnierz włożyły słoń, błękitna chustka marzenie, koszyk na kwiaty dwa i zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka Niego dnia. Dziewczyna z bryllantem w ręce, dziewczyna w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o chleb. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Niech wolna będzie Warszawa, do broni i wolność na bój.
I młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany połam bat, a mury runą, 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 zgniło ziemią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany połam bat, a mury runą, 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 zgniło ziemią stary świat.